Absolutoryjna sesja Rady Miejskiej była naturalnie okazją do podsumowania, także finansowego, tego co zadziało się w mieście i gminie Wieluń w 2024 roku. Miniony rok, jak wiemy, był rokiem wyborczym, choć jak wiadomo w przypadku burmistrza Wielunia nie miało to specjalnego znaczenia, bo Paweł Okrasa w rządzeniu gminą Wieluń zachował ciągłość. Na sesji była zatem prezentacja raportu o stanie gminy Wieluń za miniony rok. Oto jego fragmenty.
Budżet na 2024 rok, który został uchwalony, to po stronie dochodów była kwota 179 milionów złotych, tak, że tak powiem, na okrągło. Na koniec roku wykonanie to była kwota ponad 200 milionów złotych, czyli 202 miliony złotych to było wykonanie dochodów budżetu gminy. Wchodząc w strukturę dochodów gminy, to dochody własne stanowiły kwotę 104,6 miliona złotych, co daje 51,74%. Dotacje celowe to kwota 60 milionów złotych, kwota w procentach to jest niecałe 30% i 18,43% to są subwencje, co daje kwotę 37,2 miliona złotych. Największym dochodem w tej strukturze naszych dochodów to jest udział w podatku dochodowym od osób fizycznych, to jest PIT, czyli to było w roku 24, to jeszcze było przed zmianą ustawy, w tym roku to jest całkowicie inna ustawa, ona inaczej te dochody własne koreluje, ale to będziemy o tym mówić przy okazji przyszłorocznego raportu o stanie gminy, czyli jeszcze według tej starej ustawy gmina w roku 24 osiągnęła dochody w udziale w PIT-cie na poziomie 46 milionów ponad złotych, co stanowiło 44% łącznie tych dochodów własnych. Podatek od środków transportu to kwota 6 milionów 300. No, ten podatek tak od kilku lat, od tego 21 roku utrzymuje się na takim poziomie nieco ponad 6 milionów złotych. Na ten rok żeśmy tą stawkę obniżyli o kolejne 9%. No, chcielibyśmy, żeby utrzymać te 63 miliony, ale to zależy od wielu czynników, między innymi zależy od tego, jak będzie sytuacja w branży transportowej, która w tej chwili niestety nie jest zbyt dobra i spadła ilość czy liczba pojazdów leasingowanych.
Po stronie wydatków plan pierwotnie to była kwota 216 milionów 630 złotych, wykonane zostało 202 miliony, czyli tak jak Państwo pamiętają, mniej więcej nam się ten dochód z wydatkami zrównał. Ale główne kierunki wydatkowania środków, no to od kilku lat już, od kiedy już przez gminę nie przechodzą środki z tak zwanego programu Rodzina 500+, teraz 800+, bo kiedyś to przechodziło przez budżet gminy, to była taka najwyższa pozycja w budżecie. W tej chwili, kiedy już te środki idą przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, naszą największą pozycją w wydatkach to jest oświata i wychowanie, co stanowi 71 milionów złotych. No są to niemałe pieniądze. Wróćmy jeszcze do poprzedniego slajdu. Transport i łączność to kwota 24 milionów złotych, gospodarka komunalna to prawie 20 milionów złotych, programy dedykowane dla rodziny to 16 milionów złotych, pomoc społeczna bez mała 15 milionów złotych, administracja 12,6 miliona, rolnictwo i łowiectwo to 11 milionów złotych, kultura fizyczna 8 milionów 800, kultura i ochrona dziedzictwa narodowego to prawie 8 milionów złotych i gospodarka mieszkaniowa prawie 7,5 miliona złotych. Jeśli chodzi o bazę oświatowo-sportową, to został zmodernizowany kompleks boisk Orlik przy Wieluniu. To już też ta nawierzchnia wymagała takiej dużej ingerencji. To było chyba zbudowane, nie wiem, w roku 2008 chyba. No i został taki zrobiony kapitalny remont. W tej chwili to swoją funkcję dobrze spełnia. Została wykonana dobudowa oświetlenia boiska sportowego w Lasku. Rozpoczął się remont stadionu miejskiego, ale wiemy, że tam to trochę kuleje. Natomiast teraz już jak ten podwykonawca, który realizuje inwestycje w Rudzie, to również będzie realizował jako podwykonawca inwestycje na Wojska Polskiego, także liczymy, że on też tą inwestycję doprowadzi do takiego dobrego końca. Przy ulicy Porzeczkowej, no to się no, ma się ku końcowi, ale niestety no tam była kwestia tego nieszczęsnego wykonawca, natomiast już w tej chwili po tych dużych perturbacjach, za które też mieszkańcom mogę przeprosić, że trwało to tak długo, jest ona już, zmierza ku skutecznemu takiemu końcu i myślę, że już jak zaczną się wakacje, to wszyscy będą mogli w sposób niezahamowany korzystać z tego obiektu przy ulicy Porzeczkowej.
Została dokonana też adaptacja budynku na świetlicę wiejską w Borowcu. Została ta zakupiona kontener taki wiejski dla Nowego Światu. No, mówiliśmy już o Olimpii w Prowie. Zaczęła się rozbudowa garażu w OSP w Gaszynie. Zaczęła się też rozbudowa, przebudowa właściwie remizy w Bieniądzicach i rewitalizacja stawu w miejscowości Dąbrowa. No, drobna inwestycja, ale też niezwykle istotna, bo ona obniża koszty, czyli zakup instalacji fotowoltaicznej na budynku OSP w Masłowicach. W dziedzinie gospodarki mieszkaniowej w roku 2024 gmina sprzedała 11 lokali mieszkalnych o powierzchni łącznej 503 tysiące złotych, z tego metrów kwadratowych, przepraszam. Ze sprzedaży tych lokali wraz z tym gruntem pozyskano kwotę 400, bez mała 10 tysięcy złotych. W 2024 roku wypłacono także 3821 dodatków mieszkaniowych na łączną kwotę 1 130 195 zł i 7 groszy. Na koniec 2024 roku zadłużenie gminy Wieluń wynosiło 60,5 miliona złotych. W roku na koniec 2023 roku, czyli rok wcześniej, wynosiło 59,6 miliona złotych, czyli wzrosło o 900 tysięcy złotych w ciągu roku. Takie jest zadłużenie gminy Wieluń. Zmiany do budżetu Państwo żeście przyjmowali w sposób no taki przytłaczającą większością. Także to bardzo sobie to cenię, że po takiej właśnie pierwszej nieufności, której wyrazem był też brak wotum zaufania i brak absolutorium, to ta końcówka roku, mam wrażenie, że była już tutaj w naszym wydaniu dobra. No, muszę powiedzieć, że to co prawda miało miejsce już w tym roku, ale że tak jeszcze chyba nasze środowisko zostało fajnie zintegrowane poprzez ten turniej siatkarski zwycięski, bo zawsze zwycięzcy, prawda, gdzieś ta atmosfera się stworzyła fajna i myślę, że ona będzie kontynuowana. Chciałem Państwu radnym bardzo podziękować za ten ubiegły rok. Oczywiście też nie będzie dla nikogo zaskoczeniem, jak powiem, że są rzeczy, którymi nie wyszły, bo to też nie chcę zrzucać winy na pracowników, tylko zawsze te porażki biorę na siebie. Wiem, że tym takim Waterloo to jest piątka, no ale ta piątka już po tych wszystkich perturbacjach jest już w Biurze Zamówień Publicznych i ona no prawdopodobnie, tak jak tutaj rozmawiałem z kierownikiem jeszcze wczoraj, powinien na poniedziałek mieć wszystko gotowe i powinniśmy w poniedziałek już to ogłosić.
Ogłosić w poniedziałek już przetarg, także ta piątka też dojdzie wierzę, do skutecznego końca.
Po przedstawieniu raportu przyszedł czas na dyskusję. Mówiono m.in. o tym, co tak naprawdę powinien zawierać ów raport, na co w szczególności powinno zwrócić się uwagę. Oto fragmenty tej dyskusji.
Ja nie mam uwag do raportu. Kiedyś miałem, bo tutaj spora, spora część zawartości tego materiału to jest między innymi informacja z uchwał, jakie podejmowaliśmy w minionym roku i czy te uchwały zostały wykonane, czy są w trakcie realizacji. Tam było troszeczkę takich pewnych nieścisłości, to zostało poprawione, ale też w tym dokumencie się nie da opisać wszystkiego, bo to byłoby mało strawne.
Raport został, do którego mieszkańcy mogą wziąć udział w dyskusji, został opublikowany 31 maja, czyli w ostatnim dniu o godzinie 15:47, jeżeli dobrze pamiętam, mogę o parę minut się tutaj pomylić, czyli w piątek późnym popołudniem. Do dnia wczorajszego taki mieszkaniec ewentualnie zainteresowany powinien się zapoznać z tym raportem, który, jak tutaj wiemy, ma 136 stron. Moim zdaniem jest mało przyjazny, jeżeli chodzi o przekazywanie tych informacji. No, po zapoznaniu się z tym raportem w przypadku naszej gminy powyżej 220 tysięcy mieszkańców zebrać, tak jak tutaj jeden z mieszkańców był, zebrać 50 podpisów i złożyć go do dnia wczorajszego, aby mieć możliwość zabrania udziału w dyskusji. Życzyłbym sobie, gdyby była taka możliwość, żeby ten raport był wcześniej publikowany na BIP-ie. Była też informacja, na przykład jak pan burmistrz jest w radio, że taki raport jest, zachęca mieszkańców do tego, aby zapoznali się, wyrazili swoje opinie. Chodzi o to, nie o to chodzi, żeby krytykować, tak? Tylko chodzi o to, żebyśmy wspólnie wypracowali, czasami może przez jakieś szorstkie rozmowy, ale motywowani słusznymi celami, dobre rozwiązania.
Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o samo miasto, same jednostki, czyli muzeum, Miejski Ośrodek, czy WOSIR, Ośrodek Gminny Pomocy Społecznej, wszystko to według mnie działa naprawdę dobrze. Z każdym rokiem są pewne jakieś delikatne poprawki, ale wydaje mi się, że tutaj jest w pewien sposób taka tendencja zachowana, bardzo pozytywna. Mieszkańcy też korzystają z WDK-u i z innych tutaj możliwości, które są przedstawiane w gminie i wydaje mi się, że to naprawdę dobrze działa. Nieodzownym jest tutaj tak samo, jeżeli chodzi o finanse gminy.
Dużo zadziało się rzeczy średnio dobrych, dobrych, złych. Na przykład Kafero. Z jednej strony trzeba to powiedzieć, że jest z tym problem, ale z drugiej strony możemy sobie też zadać pytanie, jak to jest rozwiązywane. No bo wiadomo, że gdzieś mogło wyskoczyć. Tutaj przed chwilą rozmawiałem z kolegą Ryszardem, pytam się, jak inwestycja Kafero, jeśli chodzi o Rudy. Mówi, że jest zadowolony, ponieważ zostały poczynione jakieś działania, że jednak robią to, ale jakieś jakby działania poszły, tak? To więc nie możemy powiedzieć, że nic. Ja też uważam, że zobaczymy, jak to zostanie wszystko rozliczone na sam koniec. Na pewno Również kwestia dotacji. Na pewno jest dużo rzeczy do poprawy, szczególnie jeśli chodzi o terminowość wykonywania inwestycji.
Po dyskusji przyszedł czas na głosowanie w sprawie udzielenia burmistrzowi Wielunia wotum zaufania. I tu miła niespodzianka, Paweł Okrasa owo wotum zaufania otrzymał, co w poprzednich latach się nie zdarzało.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymuje? W głosowaniu wzięło udział 21 radnych, 13 radnych głosowało za, 2 głosy przeciw, 6 głosów wstrzymanych. Wobec powyższego informuję, że uchwała została podjęta. Gratuluję, panie burmistrzu, uzyskania wotum zaufania.
Chciałem się bardzo mocno pokłonić wszystkim Państwu radnym za to dzisiejsze głosowanie, bo to po raz pierwszy w historii, od kiedy jestem burmistrzem, uzyskuję wotum zaufania, także to jest miłe uczucie.